Cześć, w dzisiejszym tutorialu nauczymy się fajnego ruchu, który może być waszym wypełnieniem powiedzmy jakiejś sekwencji cutów, czy też jakiejś iluzji. I nazywa się on TG Deck Flip i wygląda on o tak. Można go robić na dwa sposoby. Na 180 stopni, czyli obracam deck na jedną stronę, bądź 360, czyli deck robi pełen obrót po wyskoku. Zatem zapraszam do nauki. Do nauczenia się tego ruchu zaczniemy od naszego Mechanics Grip zwanego, czyli wskazujący na górze, środkowy, serdeczny i mały po boku, kciuk tak. Teraz przekładamy kciuk na dół do tej pozycji. Palec wskazujący idzie na spód w takiej pozycji, że będziemy wypychać go. I teraz palec wskazujący trzyma mocno deck. Trzyma mocno deck tutaj. Tu trzyma deck, tak? Wypycham palcem wskazującym, trzymam palcem, wypycham palcem wskazującym, trzymam, przepraszam, środkowym i trzymam kciukiem. Ja trzymam tak bokiem kciuka. Nie kładę go tak czy tak, tylko tak bokiem kciuka go trzymam. Proszę zobaczyć, może teraz będzie widzieć. Tak, czyli mam dwa punkty trzymania, jeden punkt naprężania. I co chcemy zrobić? W trakcie, kiedy będziemy to naprężać, w pewnym momencie już osiągniemy taką siłę, że deck będzie chciał wyskoczyć. Musimy puścić dosłownie jedną milionową sekundy wcześniej kciuk niż środkowy palec, żeby on najpierw puścił się tu i zaczął obracać w tą stronę. Jeśli puścimy naraz, to on jakoś zacznie tak podskakiwać dziwnie i nie będzie obrotu, tak? A do osiągnięcia obrotu musimy puścić jeden z palców wcześniej. No, zalecany jest kciuk. Tak przynajmniej osoba, która wymyśliła ten ruch, zaleca. Jeszcze raz. Taka pozycja. Możemy nawet nie używać tych palców. Tylko środkowy, wskazujący i kciuk. Przy nauce tego ruchu jeszcze bardzo taką pomocną rzeczą na początku jest to, żebyście nauczyli się jakby nadawać tyle siły, żeby przewrócić deck tylko o 180 stopni, tak? Jeśli tego się nauczycie w 100%, to potem możecie przejść do prób robienia 360 stopni, tak? Czyli na start polecam jeden obrót, znaczy pół obrót, Tak jak ja teraz. A po jakimś treningu, powiedzmy kilkudniowym, próbować 360 stopni, tak? Jest, jak już wspominałem, nie jest to ciężki ruch, ale żeby go robić cały czas super i tak dalej, to jednak no różnie to bywa, tak? Ponieważ różne są kondycje deków, tak? Starsze, nowsze itp. Te starsze są ciut lepsze, ponieważ bardziej się kleją do siebie, tak? Żadna karta nie odskoczy. A tu często szarpiemy pierwszą kartę bądź ostatnią. Tak i wyskakuje, tak i wyskakuje. Tak. Czyli jeszcze raz, można zrobić 180 stopni, że przechodzi na drugą stronę, bądź 360 i lepiej nie tak, że wysoko to leci, tylko tuż, tuż nad dłonią. Wygląda to efektownie, wygląda, jakby szybko, szybko deck się obracał. Gorąco polecam, jeden z moich ulubionych ruchów. Powiem tak, że ciężko jest, uważam, że ciężko jest go opanować tak do perfekcji, że robimy powiedzmy 100%, ale jak już dojdziecie do poziomu 8 na 10, 80 razy wychodzi, 80%, przepraszam, wychodzi, to jest, cóż, wystarczające, mi się wydaje. Ja mniej więcej tak stoję z tym, jestem zadowolony. Jest problem tylko, jak zrobisz z wystającą ręką, tak? Inaczej trzeba tutaj, ciężej się mięśniami pracuje ręki. Jest ciężej się to robi, dlatego tutaj na tutorialu, żeby się nie mylić za dużo, pokazuję przy sobie. Jest mi prościej, tak, niż podstawić i rzucić. Tak, dwie karty mi już wypadły, mniejsza z tym. Czyli od nowa, żeby to podsumować, łapię deck, podsuwam, palec wskazujący wypycha, tak, palec środkowy oraz kciuk trzymają i ułamek sekundy wcześniej kciuk puszcza i to się zaczyna kręcić. I potem możemy na otwartą dłoń łapać, bądź z małym palcem na dole, żeby nam deck nie latał wszędzie, żeby mniej więcej utworzyć taką pozycję do łapania, tak? Że się nigdzie nam nie ucieknie. Cóż, mam nadzieję, że w miarę jasno to wytłumaczyłem. Jeśli będą jakieś problemy, zapraszam do pisania, komentowania. Facebook podany, wszystko jest. Do zobaczenia, cześć, dzięki.